Siemanko wszystkim, z tej strony Arek, witam was w pierwszym odcinku z nowej, można powiedzieć pobocznej serii na moim kanale. Znowu długa nieaktywność, za co znowu przepraszam, ale teraz mam ferie, także aktywność się poprawi. Jutro też dostaniecie kolejny film, tym razem już z farminga. A tutaj jak widzicie jest moja ciężarówka, którą będę sobie dzisiaj jechał, bo na każdym odcinku zamierzam jechać inną ciężarówką, żeby nie było tego samego cały czas. I dzisiaj będę jechał, już wam mówię dokąd. Jadę do Leipzig, jakoś tak. Tutaj mi się chudy w Actionie poprzestawiały, także się bałem, że mi wywaliło nagrywanie, ale chyba jest dobrze. Tak więc co, odpalamy sobie mapę i tutaj postaramy się jakoś stąd wyjechać, bo naprawdę z tej firmy akurat, no to jest troszeczkę ciężko. Jadę Volvo FH16, <clears throat> gdyby ktoś nie wiedział. Bardzo fajna ciężarówka. Nie mam jakichś żadnych DLC na malowanie, także po prostu sobie zrobiłem takie. Kurde, co ja tu odwalam? Czekajcie, ja muszę sobie... Ogólnie gram na kierownicy, co pewnie słychać. My sobie tutaj podjedziemy i wycofamy stąd. Będzie nam 100 razy łatwiej. To jest ciasno, w tej firmie to jest chyba najciaśniejsza, że tak to nazwę, firma. <laughs> No co z tą kamerą, czemu ona się nie chce tak ładnie, jakbym chciał. Teraz nawet... Kurwa, nie widzę. O, dobra, teraz sobie już cofniemy ślicznie. Dobra. I powiem wam, że naprawdę tak się... Jakby to powiedzieć, przekonałem do tej gry. O ile wcześniej miałem tą grę, jakoś w nią nie grałem tak od paru dni, tak mnie chęć naszła, że masakra, naprawdę. Dobra, postaram się odcinka nie zamulać, choć co prawda go nagrywam późno jak każdy inny. Ale będziemy sobie, myślę, na wesoło tutaj lecieć. Nie zaczepimy, nie zaczepimy. Dobra, lecim. Ale nie na Szczecin, tylko na Leipzig. Tutaj na razie teren zabudowany, to nie będę jakoś dar. Jak widzicie, lagi są konkretne. W okolicach 15 FPS mam, także liczba po prostu kozak.
Wykroczenie? Co, czerwone? Nawet nie zwróciłem uwagi, bo patrzyłem na nawigację. Dobra. Teraz na prawo zielone, póki jest, to sobie skręcimy. Gram na kierownicy, rzecz jasna, nie wiem, czy o tym mówiłem już, ale gram na kierownicy. Logitech Driving Force GT oczywiście. Tutaj jakiś Caesar CS Money sobie stoi. Mam nadzieję, że jak wyjedziemy z miasta, to te lagi się ogarną, bo będzie ciężko. Ogólnie zastanawiałem się, czy nagrywać to właśnie na MP. Na MP, ale samotnie. Nie jeżdżąc tutaj właśnie bez nikogo z teamu czy coś. Czy właśnie na MP z kimś z teamu. Czy po prostu na singlu, po prostu w Eurotrucku. Ale w końcu zdecydowałem, że chyba o taką właśnie będzie najlepiej, czyli singiel na MP, że tak powiem. I zobaczymy, jak wam się to spodoba. Możliwe, że na przyszły odcinek Tanasa zaproszę, bo wiem, że kiedyś tam planowaliśmy coś właśnie z ETS-a. Także można coś spróbować, zobaczymy, czy będzie chciał. Ogólnie jedziemy na razie 50, bo tyle mamy ograniczenie. Opuściłem miasto właśnie. O, dobra, już mamy do 80, także grzejemy na fulla. Ogólnie słuchajcie, ten odcinek próbuję nagrać trzeci raz. A zaraz wam opowiem krótką historyjkę, dlaczego aż trzeci raz. Otóż, za pierwszym razem, słuchajcie, wrąbał się we mnie Turek. Jechałem sobie autostradą. No i stoi ciężarówka, nie? W poprzek drogi. Na prawym pasie, ja jechałem lewym. O, czekajcie, tutaj właśnie muszę zjechać. Także tu sobie zwolnimy, bo zasuwamy jak trzeba. Znaczy w sumie jak nie trzeba, bo mamy ograniczenie. Ale jak nas jeszcze nie ścigają, to grzejemy. No i kończąc, co zacząłem mówić, stał sobie Turek na prawym pasie, ja jechałem lewym. No i niby się nie ruszał nic, no to jadę, nie? Tym lewym pasem prosto. Jak tylko się zbliżyłem do niego, Turek cofnął oczywiście i wrąbałem się w niego chyba tam z 70 na godzinę właśnie. Także pozdrawiam. Też zacząłem go wyzywać wtedy. Wyłączyłem nagrywanie. To już było chyba wczoraj albo przedwczoraj tak próbowałem nagrać.
Drugi raz było tak, że nagrałem sobie 19 minut odcinka, a później jak już wyszedłem, właśnie zminimalizowałem sobie z gry, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze się nagrało. Patrzę, obraz się nagrał z gry, dźwięk się nagrał z gry, ale już dźwięk z mikrofonu się nie nagrał. Także pozdrawiam, a wyszedł fajny odcinek. Jechałem sobie z Poznania do Szczecina, albo z Wrocławia do Szczecina, nie pamiętam. No ale dobra, mniejsza o to, teraz nagrywam, mam nadzieję, że wszystko mi się tutaj uda. Mam to wrzucić ogólnie, czy ja? A, miałem dzienne włączone, dobra. Chyba to są dzienne teraz, co jadę, nie? Bo to są... Krów. Nie no, mam chyba tutaj światło do jazdy dziennej, te co są to dodatki. Nie ogarniam tych ciężarówkowych świateł. No ale chyba teraz jadę na tych do jazdy dziennej. Tak mi się wydaje. A już teraz mówiąc bardziej o planach na serię i tak dalej. No to oczywiście seria, którą teraz oglądacie, czyli Euro Truck Simulator 2. Oto jakiś tam koleś za mną widzę jedzie. Euro Truck Simulator 2. Oczywiście Farming 17. Nie wiem, czy chcecie oglądać serię z 15 nadal, także piszcie. To z górali oczywiście, mam na myśli. Czekajcie, powiem say hello to YouTube. <laughs> Gdzie jest tutaj? Mam tutaj przycisk, dobra. Say hello to YouTube, bro. Ciekawe, czy ma mikro, czy odpowie, czy po prostu sobie przejedzie i trąbnie. Albo nawet nie trąbnie. No jedź, jedź, jedź. Bezpiecznie koleś. Albo koleś nie ma mikro i nie może odpowiedzieć, a na klawiaturze raczej ciężko by mu było pisać, skoro jedzie. Albo słucha radia i nie słyszał nawet. Tak czy inaczej, masz koleś pozdrowionka szerokości. Z jakiegokolwiek kraju nie jesteś. Lol, przez chwilę dźwięk z gry miałem wrażenie, że się urwał. Nie wiem, czy to będziecie słyszeć, ale takie coś przez chwilę miałem. Także, tak jak mówiłem, ETS, Farming 17 i z 15 seria, o ile będziecie chcieli. Jeśli nie, to po prostu jakoś z 17 jeszcze dołożymy. I mam nadzieję, że jakoś już do końca tego stycznia fajnie aktywność będzie sobie szła. Bo naprawdę ostatnio ta aktywność nie była za duża.
Ale tak jak mówię, teraz mam nadzieję, że to się zmieni. Właśnie miałem chęć na taką serię. Coś właśnie tego typu jak ten ETS teraz, nie? Gdzie sobie mogę jechać na luzie i opowiadać wam pewne rzeczy. Taka właśnie seria na luzie, bo w farmingu to jednak coś trzeba, a tutaj powiedzieć, co się robi i tak dalej, a tutaj po prostu na luzie jadę sobie, opowiadam na bieżąco, co mi przyjdzie do głowy. Ej, całkiem sporo ludzi jeździ. Czekajcie, bo ja tu z pasa zbaczam. I co zauważyłem już grając te chyba tam 2 czy 3 dni w tego ETS-a, to tak, jest dużo Turków, na pewno. Przeważnie właśnie się wrąbują albo zostawiają nam drogę, co mnie denerwuje. Ogólnie zajedziemy sobie na stację. No, paliwa mam tak już troszeczkę jednak zużyte. Także zwolnimy sobie tutaj i zaczniemy, albo nie, jeszcze kawałek tam mam. Zwolnimy sobie troszeczkę i się zatankujemy. Trąbimy oczywiście każdemu, komu możemy. Dobra, o, tutaj też ktoś sobie tankuje. Koleś nam ustąpił pięknie miejsca. Nie dałem kierunku chyba. Nie pamiętam nawet. Stój, stój, stój. Dobra, gasimy. I tankujemy. Może to chwilę potrwać, bo znając te baki, jakie są wielkościowo w tych ciężarówkach, to naprawdę. Ogólnie jak widzicie... Już? Tak szybko? Dobra, no to jedziemy, nie? Ogólnie jak widzicie jest Winter Mod i naprawdę klimacik w tej grze jest mega. Gra ma już ile? Czekajcie, w 2012 wyszła. Nic nie jedzie. Kurwa, jakie lagi, jak to mnie denerwuje. Dobra, nic nie jedzie. Wyrównamy kamerę. I możemy sobie trójeczkę wrzucić. To jakiś konwoik pewnie jedzie. O, koleś nas wyprzedza. Szerokości, kolego. O, i to lubię, nie? Jak gracze odtrąbiają nam. Czy tam odtrąbywują, nie wiem jak to powiedzieć. <laughs> A i nie dokończyłem o tych moich właśnie takich już spostrzeżeniach, jak już sobie troszeczkę gram w tą grę. Tak jak mówiłem, jest dużo Turków, Polaków też jest sporo.
A co też miałem powiedzieć? A, myślałem, żeby założyć firmę, bo zauważyłem, że tutaj ludzie naprawdę fajnie społeczność jest rozwinięta, są jakieś firmy tutaj porobione. Ludzie tam sobie dołączają, pytają się, czy ktoś chce dołączyć i myślałem właśnie o tym, żeby założyć firmę szerokości. I właśnie byłoby fajnie, gdyby widzowie, czyli wy, byście do tej firmy dołączyli. Wymyślilibyśmy sobie malowanie, myślę, że takie właśnie jak mam na tym Volvo, bo całkiem fajnie to wygląda. Każdy by sobie takie na ciężarówce ustawił i byłoby fajnie, gdyby właśnie później podczas jakiegoś zlecenia, czy po prostu jadąc sobie na luzie na trasie spotkać, to by się od razu wiedziało, że jest to widz. Przyznam szczerze, że właśnie już tutaj jednego widza spotkałem. Tak sobie jadąc, kurde, jakby to powiedzieć. Bo przeważnie
Kolay gelsin.
nie zrozumiałem go, ale powiem tyle, co poprzedniemu temu kolesiowi. Zaraz, czekajcie, bo ciemno. Say hello to YouTube. Ciekawe, czy odpowie. Chyba że już po prostu z zasięgu go straciłem, tego nawet nie słyszał, nie wiem. O czym mówiłem? O tej firmie. Chyba, tak? Tak mi się wydaje. Tak więc no, spotkałem już tutaj jednego widza. Tak po prostu nie, że pisałem posta na fejsie, bo spotkałem już wiele naprawdę widzów, tylko oni byli informowani o tym na fanpage'u szerokości. A jeden widz po prostu mnie rozpoznał jadąc sobie. Także to się ceni. Kurde, przekroczę to prędkość o 10, przecież mogę. Ile jeszcze? 188 km, to nieźle. Ogólnie boję się, żebym się nie wywrócił, bo może się tak zdarzyć. Teraz jedziemy prosto. Nie skręcamy nigdzie. Powiem wam, że dobrze, że te kilometry tutaj są skracane. Gdyby to było naprawdę, że 170 km do przejechania, to jedno zlecenie byśmy pół dnia robili. Szczególnie gdyby właśnie jakieś turki w nas uderzały. O, tutaj ktoś jedzie. Czekajcie, zwolnię, bo ja za... No, wszyscy wiemy, co robię. Pierdzielam dosyć szybko.
Zwolnijmy tak gdzieś do 90. Gdzieś tak, żeby właśnie o te 10 przekroczyć. O, i tak sobie tempomacik włączę i będziemy jechać. Bo znowu mi urwało dźwięk, miałem wrażenie. A nie odtrąbił akurat. Pewnie słuchał radia. To już widzę, znowu ktoś jedzie. Także piszcie, co o tym pomyśleć właśnie z tą firmą. Powiedz cześć YouTube'owi. Nie wiem, czy to dobrze przetłumaczyłem, no ale say hello to YouTube, no to powiedz cześć YouTube'owi, także mogłem wymyśleć coś lepszego, ale mniejsza z tym. Sorry, jeśli słyszycie ogólnie drgania tej kierownicy, ale sami wiecie pewnie, jak ona potrafi hałasować. No niby te kilometry ubywają, ale trasa nie jest krótka. Jakoś. Nie będziemy się bardzo rozpędzać. Pięknie. To mi się podoba, że kierunki odbijają. Nie trzeba tutaj wachlować tymi łopatkami w tej kierownicy. A pod górę ma troszeczkę ciężko. Chyba że po prostu jak wrzucę trójkę, to pokażę siłę. A, już myślałem, że ona tak ciężko pod górę ma. Oho, ktoś za nami jedzie. Widzę w lusterku i na nawigacji. Jakiś Ukrainiec chyba, bo niebiesko-żółty. Ole mnie lag złapał. Już myślałem, że wyrąbię w niego. Jakoś tak z lewej na prawo tak jedzie. Pijany? Nie wiem. Ogólnie no pewnie jak widzicie, to też no, od samego początku odcinka praktycznie, że mam dodany hajs. Ale uwierzcie, że w tej grze na singlu nie, bo da się tam ostrożnie jechać, ale tutaj po prostu nawet jeśli nie z naszej winy, to z czyjejś, zawsze jakiś uszkodzeń się nabawimy, także no trzeba tą ciężarówkę naprawiać parę razy na dzień czasami, jeśli ktoś w nas wyrąbie. Dlatego też ten hajs się przydaje. No, a druga sprawa taka, że po prostu chciałem jakąś ciężarówkę mieć. I to nie jedną. Dlatego właśnie sobie też hajs dodałem. Expa też oczywiście, żeby móc sobie dać dodatki do ciężarówki. Dlatego od razu mówię, że nie jest to realna seria.
Piszcie też, co ile miałyby się pojawiać odcinki właśnie z ETS-a. Na pewno nie codziennie, <laughs> ale myślę, że tak 2-3 razy w tygodniu. Jeśli się uda, to powinny być. Piszcie, co o tym sądzicie. Ja się dostosuję. Dobra, 73 km. Dojedziemy to spokojnie. I nie bójcie się odzywać czy pisać, jak gdzieś widzicie mnie na trasie. To się zatrzymam. Pogadamy, może jakiś konwój się porobi. Będę organizował pewnie od jakiegoś czasu. Od czasu do czasu. Może to lepiej zabrzmi. Właśnie konwoje. Jeden już był taki. Na początku było 5 osób, później gdzieś się rozjechali i po prostu pewnie mieli zlecenia do innych miast. I zostało 3 osoby. O, czekajcie, bo tu jest troszeczkę ostry zakręt, żeby nie wyrąbać. Ale nie, no to chyba tak gdzieś jak się jedzie ponad 90, to wtedy jest ryzyko wyrąbania się. No, nie powiedziałem oczywiście, na jakim serwerze gram. Jest to serwer Europa 2. No i z takich informacji właśnie, gdzie możecie mnie spotkać i tak dalej. No to nick oczywiście Arikson. Później jest jeszcze w nawiasie MST. No i jest obok mnie mój awatar z YouTube'a, czyli to takie zielone A. A jeżdżę albo Volvo, albo Renówką. Ale zresztą mogę sobie zawsze ciężarówkę dokupić, także patrzcie właśnie na nick, na awatar. No i jak powiecie, że jesteście widzem czy coś, to zawsze wam odpowiem. Dobra. Zwalniamy. Tam ktoś jedzie za nami, jakoś Skodą. O, dał w palnik, było słychać. <laughs> Co jest, nie odbił kierunek? Dlaczego? Dziwne. Łe, 24 km tylko zostało. Czekajcie, ja tu nie będę tak zapindalał. Zwolnię do 60. Okej. Teraz będzie git. Miałem nie zamulać, ale jednak jest troszeczkę późno i aż tak się nie chce gadać.
Aha, myślałem, że my tutaj jedziemy do tego Transinet, czy jak to się tam nazywa. A my jednak jedziemy gdzieś dalej. Naprawdę. Te FPS-y to mnie rozwalają. Mówię, w granicach 15 jest masakra. Tak się teraz poważnie zastanawiam właśnie. <laughs> Nawet się nie zastanawiam, tylko już poważnie zaczynam myśleć o zbieraniu na ten komp. Także z czego tam mogę, to sobie zbieram. No i zamierzam kupić właśnie taki, żeby parę lat mi posłużył. Bo zobaczcie, co się dzieje, jak ja się zbliżam do jakiegoś miasta. Do 10 potrafią te FPS-y spaść. Jest jeszcze gorzej niż w farmingu. Masakra. Dobra, hamujemy. O. Dobra. Poczekamy na zielone. Damy kierunek od razu. O, dobra. Jadymy. Czekajcie, będę tam na prawo, to muszę zjechać na ten pas. Dobra. Serio. Jakaś dzielnica czerwonych świateł, czy co? Tam też widzę czerwone. Ludzie, przecież nic nie jedzie, dawajcie zielone. Dziękuję. Czemu ja z dwójki ruszam? Niby można, ale szybciej jest z jedynki. Dobra, teraz szybko na prawo tutaj. Czekaj, kurde, jakie lagi. Ale się ciężko jedzie z takimi lagami. Dobra, my chyba tutaj musimy. O, jak nie trzeba, to kierunek odbija. Wow, jaki to jest też dziwny wjazd. A, chyba wiem jak. Tutaj będzie w lewo, teraz też taki wąski chyba wjazd. Ale i tak najgorszy jest w Tramerii. W tym co na początku. Z wyjazdem jeszcze nie jest źle, ale jak tam wjeżdżacie z czymś, to jest masakra. Dobra, teraz postaramy się cofnąć. Taki jest plan. Ty, hamuluj. Dobra, czyli teraz Nie, jednak nie, przecież tam jest. Chwila, chwila, moment. Ja nie cofnę. Dobra, teraz trzeba łamać od razu. No, poprawka i będzie git. Dobra, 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 dobra. Żeby nie przyfanzolić w ścianę. Dobra. I teraz już na luzie sobie cofniemy. Okej. Nie, jeszcze troszeczkę w tą stronę. W tą. O, tutaj jakiś koleś sobie pojechał. Nawet go nie widziałem szczerze, jak wjeżdżałem. No co jest? Za bardzo na lewo chyba.
Batuhan peşime takıl la.
Aha, habibi, obrigado. <laughs> Ogólnie właśnie sporo Turków jest w Polsce. W Niemczech i w Polsce jest ich najwięcej. Bo w innych krajach nie byłem. <laughs> Tyle na razie tego świata tutaj zwiedziłem. Tyle co A nie, czekajcie, byłem w Czechach. Byłem w Czechach i w Holandii. No i dobra. Dojechalim, zawieźlim, przywieźlim. Zobaczymy. Proszę bardzo, doskonale. Karierowicz, postęp w osiągnięciu. Ileśmy zarobili? Ło, ludzie. Jakby to w realu było, to bym parę kompów sobie mógł kupić za to. Czemu ja nie zmieniłem w ogóle na złotówki? Nie wiem. Zmienię sobie to po odcinku, dopiero teraz w ogóle zauważyłem. Aż gram 3 dni chyba. Oho, coś kolej znowu chciał mówić. Dobra, nieważne. Tak czy inaczej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał.
La gel la gel la.
No i on mi przeszkadza, nie? W zakończeniu odcinka. Dobra, kontynuując. Jeśli odcinek wam się spodobał i chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie łapkę w górę i napiszcie o tym w komentarzu. A na pewno będę dalej to nagrywał, jeśli będziecie chcieli. Tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia na trasie, mam nadzieję.
Düş la peşime.
Mam nadzieję, że on się też żegnał. <laughs> Dobra, także trzymajcie się. Do kolejnego odcinka. Już jutro. Na razie. Cześć.